No gdzie jest jakieś wsparcie widzów, kurwa? Gdzie jest wsparcie widzów, no? Zostaw, nie no ziomek, mam trzy tysiące sto złotych i wychujesz ludzi na kasę, to ja nie jestem z tych, że tutaj moich widzów frajerować na donaty, ziomek. Słuchaj, włosy nie, nie chuj, odrosną. Mam wsparcie, kurwa, wasze, jadę z tematem. Ja pierdolę. Ah!
Wolę jak dzwoni mi z dobrą nowiną tele. Obył moi ziomali wagi, ciężkie też by.
<laughs> Kurwa jebana!
Newa twój z Dragon Balla gościu. Tylko dopierdol sobie na czoło kropki. Nich jak chuj. Essa. trzy złote.
Kurwa, co się odpierdala, ziomek? Kurwa. Siabyku, pozdrawiam ciebie i Ostrego.
Dropcie pozdrów mnie i ostrego byku trzy złote.
Pozdrawiam Drobcia i Ostrego. Dziękuję. Już widzę te memy. Już widzę te memy, bez kitu. Macie na mema. Memy, memy w całej sieci. Memy będą. Będą memy jak chuj. Ściągaj czapkę. Bez kitu.
M Wójcik ściągaj czapkę trzy złote.
Memy będą jak chuj.
Gears trzy dawaj byku pozdrawiaj nosówkę i wul ten łebek X D trzy złote.
Pozdrawiam nosówkę, pozdro. Kurwa mać. Taki przystojny byłeś. Chuj. Wojciech Nasa bez kutasa, pozdro.
Kamil Wojciech Nasa bez kutasa X D garbacz jebany wyzywać go, pozdro rafon X D trzy złote.
Ja pierdolę. Pierdolony.
Wolę jak dzwoni mi z dobrą nowiną tele. Obył moi ziomali wagi, ciężkie też były portfele.
Rybiczek pozdrów słoneczną ekipkę z Rybiczek pięć złotych.
Rybiczek, pozdrawiam słoneczną ekipę z Rybiczek. Gniazdo muszę ogolić, jebane. Nie jest źle, byku, no na pewno.
Wolę jak dzwoni mi z dobrą nowiną tele. Obył moi ziomali wagi, ciężkie też były portfele.
Kuba Ambrożewicz pozdrawiam klasę siedem A z Knurowa i jebać Kuczyńskiego konfident najebanego pozdrawiam kumpla Matuszka Marcina P S jebać Kubę trzy złote.
Pozdro Kuba Ambrożewicz.
Wolę jak dzwoni mi z dobrą nowiną tele. Obył moi ziomali wagi, ciężkie też były portfele.
Jors dawaj ten głupi łeb na łyso, bo mokasyna na ryj wyłapiesz. trzy złote.
Wolę jak dzwoni mi z dobrą nowiną tele. Obył moi ziomali wagi, ciężkie też były portfele.
Konstantynopolitańczykiewiczówna siema paluch kiedy nowa płyta pozdro chudy byku X D D trzy złote.